Ujawnienie nagrań z ostatniego posiedzenia Sejmu stało się punktem zwrotnym w polskiej polityce, a reakcje opinii publicznej pokazują, jak głęboki jest kryzys zaufania w koalicji rządzącej. Hołownia, widząc w mediach fragmenty rozmów, które, jego zdaniem, przedstawiają niewłaściwy obraz działań premiera, zdecydował się na publiczny apel o ujawnienie pełnych taśm. Jego wystąpienie było stanowcze, emocjonalne i jednoznaczne. Polacy mają prawo znać całą prawdę, a nie tylko wybrane fragmenty, które manipuluje się w sieci i mediach. To kwestia przejrzystości i uczciwości wobec obywateli. W czasie konferencji prasowej marszałek Sejmu wskazał, że dotychczasowe wycinki nagrań mogły być wyrwane z kontekstu, co zagraża zrozumieniu faktycznych decyzji podejmowanych w kancelarii premiera. Hołownia podkreślał, że celem jego działania nie jest personalna konfrontacja, lecz ochrona demokracji i transparentność działań rządu. Jego słowa natychmiast odbiły się szerokim echem w mediach krajowych i zagranicznych, a komentarze internautów wyrażały zarówno poparcie, jak i niepokój. Część społeczeństwa domagała się pełnej publikacji materiałów, inni zastanawiali się nad skutkami politycznymi takiego ruchu. Premier Tusk, choć nie zabrał jeszcze głosu, według doniesień medialnych zwołał nadzwyczajne posiedzenie swojego sztabu, aby omówić możliwe scenariusze reakcji. W kuluarach Sejmu mówiło się o napięciu wśród posłów Platformy Obywatelskiej. Część z nich zaczęła otwarcie kwestionować sposób zarządzania koalicją i decyzje podejmowane przez premiera. Komentatorzy podkreślali, że brak reakcji Tuska na apel Hołowni może być postrzegany jako oznaka słabości lub brak kontroli nad własnym obozem politycznym. Media zaczęły analizować każdy dostępny fragment wycieków, starając się zrekonstruować pełen obraz sytuacji. Okazało się, że w nagraniach znajdują się informacje o planach legislacyjnych, dyskusjach strategicznych dotyczących kluczowych projektów rządowych i komentarze dotyczące współpracy w koalicji. Fragmenty te, zdaniem Hołowni, mogą sugerować, że nie wszystkie decyzje były podejmowane w duchu partnerstwa, a niektóre działania premiera mogły ograniczać autonomię poszczególnych członków rządu. Reakcje opinii publicznej były natychmiastowe. W internecie pojawiły się tysiące komentarzy, w których ludzie wyrażali oburzenie i zaskoczenie. Polacy muszą zobaczyć całość, a nie tylko wybrane fragmenty.
Jeśli premier coś ukrywa, to oznacza brak szacunku dla obywateli. Hołownia mówi prawdę. Czas na pełną transparentność. Podczas gdy część społeczeństwa domagała się ujawnienia taśm, inni obawiali się politycznych konsekwencji takiego działania, w tym destabilizacji rządu i możliwych napięć w koalicji. W Sejmie atmosfera stała się napięta jak nigdy wcześniej. Posłowie PO, którzy dotychczas wspierali premiera, zaczęli zadawać pytania o znaczenie ujawnionych fragmentów i konsekwencje dla dalszego funkcjonowania koalicji. Wśród polityków pojawiały się sugestie, że brak pełnej transparentności może doprowadzić do dalszego osłabienia pozycji premiera, a nawet do poważnych zmian personalnych. Komisja Etyki, do której trafiła sprawa dotycząca manipulacji informacjami, rozpoczęła pracę nad zbadaniem zarzutów Hołowni. Jej przewodniczący podkreślił, że konieczne jest ustalenie faktów oraz pełna analiza nagrań, aby uniknąć decyzji podejmowanych na podstawie fragmentarycznych danych. Eksperci wskazywali, że wnioski z komisji mogą mieć wpływ na stabilność rządu, a także na dalszą współpracę w koalicji i relacje między liderami politycznymi. Równocześnie pojawiły się spekulacje medialne dotyczące możliwego scenariusza, w którym Hołownia wraz z częścią posłów może utworzyć nowy blok polityczny lub zmienić układ sił w parlamencie. Komentatorzy podkreślali, że takie ruchy mogą diametralnie zmienić polityczny krajobraz w Polsce, a ujawnienie pełnych nagrań może przyspieszyć te zmiany. Zarówno premier Tusk, jak i Hołownia stali się centralnymi postaciami politycznego dramatu, którego echo wciąż odbija się w mediach, w Sejmie i wśród społeczeństwa. Każde kolejne oświadczenie, każda konferencja prasowa i każda analiza medialna przyciąga uwagę opinii publicznej, która coraz bardziej domaga się przejrzystości i rzetelnych wyjaśnień. Eksperci zauważają również, że sprawa ujawnionych taśm stawia pod znakiem zapytania mechanizmy wewnętrznej komunikacji w rządzie. Pojawiają się opinie, że kryzys pokazuje, jak istotna jest transparentność w działaniu liderów politycznych i jak brak jasnych procedur może prowadzić do konfliktów, które wstrząsają całym państwem. W mediach społecznościowych tematem stały się nie tylko same nagrania, ale również sposób, w jaki liderzy reagują na zarzuty. Hołownia konsekwentnie apeluje o pełną publikację, podkreślając, że społeczeństwo ma prawo do wiedzy. Natomiast premier Tusk milczy, co wywołuje spekulacje o możliwych konsekwencjach politycznych i wizerunkowych.
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najciekawszymi wydarzeniami. Polub film, udostępnij go znajomym i zostaw komentarz. Twoje zdanie naprawdę się dla nas liczy. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach i nie przegapić najświeższych materiałów. Twoje wsparcie pomaga nam się rozwijać i tworzyć jeszcze lepszy content dla Ciebie. Dziękujemy, że jesteś z nami.